Słuchajcie, zostałam poproszona o nagranie jakby porównania włosów przed i po tym fioletowym szamponie, który mogliście widzieć w ostatnim filmiku na kanale. Postaram się dla Was to zrobić. Nie wiem, jak bardzo będzie to widoczne na kamerze. Jak widzicie, tu mam takie partie nie do końca siwe, ale w ogóle tego mi nie łapie też szamponetka i nie wiem w ogóle czemu, bo jak dekoloryzowałam sobie włosy, to poprawiałam to dwa razy i wraz mi to nie do końca chciało załapać, ale myślę, że z każdym użyciem jeszcze i szamponetki platynowy blond i tych szamponów to jakoś mi załapie. No i tutaj widzicie też, że mam i siwy blond, i taki jasny blond. I dwa ostatnie mycia nie używałam tego fioletowego szamponu, tylko szamponu dla dzieci ze względu na laminację włosów galaretką i później jeszcze używałam szamponu z Garniera pomarańczowego, tego z serii owocowej. Więc ja teraz idę umyć włosy tym właśnie fioletowym szamponem i nie wiem, czy będzie widać różnicę na filmie, ale no postaram się dla Was to nagrać. Ok, umyłam już włosy i yy, prosiłabym Was o niesugerowanie się yy, miejscami włosów, które yy, nie mają koloru siwego, ponieważ nie jest to wina ani szamponu. Te włosy moje ogólnie, fryzjer mi mówił, że mają mocny pigment, żółty pigment i po prostu ani szamponetka, ani płukanka, ani farba nie załapały tych miejsc. No, nie ukrywam, że trochę mnie to denerwuje, ale generalnie mam zamiar zapuścić trochę włosy, obciąć końcówki, ponieważ tam mi zostały rozjaśniane przez fryzjera sprzed chyba dwóch lat i chciałabym to obciąć, tylko że no to jest jakieś cztery centymetry, może pięć, więc całkiem sporo. Na razie chciałabym zapuścić, żeby móc obciąć te pięć centymetrów i wtedy będę się już, yy, będę mogła na przykład całe włosy zanurzyć w fioletowej lub srebrnej płukance w mocnym roztworze, ponieważ jak robię to teraz, to yy, końcówki włosów, które były rozjaśnione u fryzjera, nadal są jakby no, rozjaśnione i tam płukanka łapie mocniej, przez co mi wychodzą niebieskie i wtedy mam niebieskie końcówki, a reszta włosów jest szara, siwa, więc na razie chcę uniknąć płukanki, bo nie podoba mi się tak to wychodzi na końcówkach, więc nie sugerujcie się tym, że tak jak tu na przykład widzicie, są włosy takiego jasnego blondu, niż takie siwe jak tu. Ja teraz pójdę je wysuszyć. Włosy mam tak, że podzieliłam na dwie części, żeby szampon miał możliwość dostać się do każdego miejsca, więc pokazuję Wam, jak są mokre. Ja teraz pójdę je wysuszyć średnio ciepłym powietrzem. W połowie suszenia suszę włosy, a to już zostają mało mokre, bo generalnie włosów mokrych nie powinno się czesać.
więc ja je czeszę już jak jestem praktycznie przy końcu suszenia i odezwę się do Was. Jeszcze takim dodatkiem jest to, że nie nałożyłam żadnej odżywki, żeby zobaczyć, czy działanie tej galaretki nadal ma sens i czy jest, więc nie nakładałam żadnej odżywki, ale nie są właśnie jakieś takie poplątane i szorstkie, uważam, że są całkiem ok. Zobaczymy, jak się będzie suszyło, odezwę się do Was za chwilę. A więc wysuszyłam włosy, jak widzicie, i tak jak prosiłam, żebyście się nie sugerowali tymi miejscami, głównie tym miejscem, ponieważ no z tym muszę zrobić coś nie, dotyczy, nie dotyczącego szamponu. E, więc widzicie, no, że te włosy są takie platynowe i siwe. No mam miejsca, które nie pokrywa ten szampon, nie łapie płukanka, tak więc no muszę to zrobić e, i na pewno coś z tym zrobię, bo troszkę mnie to denerwuje, albo zrezygnuję z tej szarości, bo łatwiej byłoby mi już utrzymać ten blond. W każdym bądź razie końcówki będę zmuszona obciąć. Ale widzicie, jak nie widać tamtej części, to yy, te włosy są takie siwe. Tak więc nie wiem, jak bardzo yy, zauważycie efekty. I generalnie chciałam podkreślić, że ten szampon nie kosztuje jakoś dużo, to nawet nie jest trzydzieści złotych, tylko sześć i pojemność jest yy, większa niż Joanny, bo ma czterysta mililitrów, więc polecam sprawdzić u siebie na Waszych włosach, bo co włos to też może się załapać bardziej lub nie, zależy też, czy włosy będą rozjaśniane wcześniej, czy nie. Każdy włos jest inny i pamiętajcie, że to jest tylko i wyłącznie moja opinia, yy, którą Wam przekazuję, więc yy, no w moim przypadku ten szampon się sprawdza i nie, nie patrzę właśnie na te miejsca włosów, których tu nie łapię, ponieważ na to nie łapie mi ani Joanna, jak mówiłam, ani szamponetka, ani farba, ani płukanka, więc y, tym się nie sugerujcie. A generalnie to ten szampon łapie na włosy i resztę włosów, które są partią, y, na którą się łapie. Tu mi się zawsze kręcą włosy, zawsze. Nie zwracajcie na to uwagi. No i tu też możecie zobaczyć na końcówkę, że są one siwe. Nie wiem, jak bardzo pomógł Wam ten filmik, dajcie znać na dole w komentarzach, a ja tymczasem żegnam się z Wami. Nie nagrałam tam wcześniej przywitania, ponieważ był to naprawdę spontaniczny film po przeczytaniu jednego komentarza pod poprzednim filmem odnośnie tego szamponu. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!